Wow, wow, wow. Jaki to był piękny dzień. Jeden dzień, trzy wielkie jeziora zwiedzone, dwieście pięćdziesiąt pięć kilometrów przejechane, bez żadnej awarii. Jedna bardzo mała awaria, ale nic wielkiego i o tym trochę później Wam opowi-, opowiem. Witam lub witam z powrotem na moim kanale na YouTube. Marcin i ja postanowiliśmy, że chcemy sobie przejechać naszymi maluchami, e, przez Górną Austrię i Salzburg, żebyśmy sobie zwiedzić trzy wielkie jeziora. Nasze plany ale jakoś od początku się, e, zmieniały, ale to żaden problem dla nas. My jesteśmy spontanicznymi, e, człowiekami i jak się coś tam zmieniło, to my zmieniliśmy też nasz plan. Spotkaliśmy się w Gmunden z szwagierem Marcina i z Gmunden pojechaliśmy razem w konwoju w kierunku Wolfgangsee. Oczywiście maluchami się nigdzie nie śpieszyliśmy, a że było ponad trzydzieści stopni na dworze, to potrzebowaliśmy my krótkie przerwy i też oczywiście nasze maluchy. Marcin większość czasu, e, jeździł z otwartą klapą od silnika. Ja tak naprawdę nie jeżdżę z otwartą klapą, bo ja zawsze się boję, że ten, ten uchwyt tutaj nie utrzyma. No ta, ta śrubka jest zawsze obojętnie, jak ją przykręcę, ona się szybko, e, luzuje i widać, jak to tutaj lekko siedzi. I dlatego to bardzo rzadko używam ten mechanizm. Ale u Marcina widocznie wszystko zawsze dobrze funkcjonuje i nie, nie trzeba się naprawdę tym obawiać. Prawdę mówiąc, jechając do domu też miałem otwartą klapę i nic się nie stało. No to jechaliśmy to sobie dalej do, na ten Wolfgangsee i pierwsza nasza stacja, nasza planowana dłuższa przerwa miała być, e, właśnie przy Wolfgangsee i tam zjechaliśmy na, na, na miejsce, gdzie ludzie kampingują, ale tam byśmy musieli zapłacić, czego nie chcieliśmy zrobić, bo nie mieliśmy, e, pojęcia, jak długo tam, e, byśmy byli i po drugie, tam było tyle ludzi, że najprawdopodobniej by było tylko jakieś tam, e, głupie miejsce, ale nie za bardzo fajne miejsce, które byśmy dostali. No to pojechaliśmy sobie trochę dalej, e, wzdłuż Wolfgangsee i tam znaleźliśmy miejsce, gdzie mogliśmy odstawić trzy maluchy obok siebie. Tam mogliśmy zrobić parę fajnych ujęć i nagrać parę fajnych klipów. To chcę teraz, e, się przeprosić za to, że w czasie tego całego wyjazdu nie nagrałem, e, żadnych dłuższych filmików, bo ja po prostu chciałem te całe emocje zebrać sobie. Nie chciałem sobie przeszkadzać, nie chciałem tym innym ludziom przeszkadzać, którzy tam byli. To tylko bardzo krótkie klipy nagrywałem i też na tym Wolfgangsee tam nagrałem, co chcę wam teraz krótko pokazać. We are here now at the Wolfgangsee in Salzburg. So it is definitely not in Upper Austria, as I said in the previous video. That's my mistake.
And as you can see, the views are amazing. Clearly people are camping here, so I don't want to disturb them, which is pretty hard because there's limited space here. And we are currently parked the other way around. Maybe if there's time, we will readjust our cars so they will head towards us and with the mountains here in the back. But is an, but it is an amazing view. I am enjoying the company so far. The cars are behaving very well. No issues here. I had to switch one fuse because it broke, but that's just a minor issue. And for now, we're enjoying the views, so enjoy them too.
And we wish you a good day from location Wolfgangsee.
Yeah, exactly. We wish you all the best from the Wolfgangsee. It is obviously very loud in here. So that's it for this little trip. As I said, we will try to readjust our cars. And yeah, for now that's it. Bye. Marcin i jego szwagier się spakowali po chyba godzinie i pojechali dalej w kierunku Sankt Gilgen. Ja jeszcze zostałem nad, nad Wolfgangsee, bo chciałem jeszcze zrobić jeszcze więcej ładnych zdjęć, nagrać tam jeszcze jeden albo dwa inne klipy. I tam może jeszcze pół godziny zostałem. Później się też spakowałem i pojechałem właśnie w kierunku Sankt Gilgen. Tam mogliśmy odstawić samochody na bardzo fajnym placu i tam też było wiele osób, którzy się zebrali w na-, wokoło naszych samochodach. I co mnie bardzo pocieszyło, jest, że te ludzie się pytali nas tyle pytań, byli zainteresowani naszymi maluchami i takie sytuacje są bardzo, zawsze bardzo fajne. Ludzie się interesują, ludzie zawsze mają uśmiech, jak widzą tego malucha albo ogólnie malucha, bo rzadko widać taki samochód w Austrii. Wszystko jest e, nowe, e, albo po prostu taki nietypowy samochód maluch jest w Austrii. No i tam zostaliśmy jeszcze z godzinę i jak się, jak już postanowiliśmy jechać dalej w kierunku Mondsee, to spytałem jednego człowieka, żeby nagrał filmik, jak my opuszczamy ten teren maluchami, ale niestety to się nie udało, to nagranie tak, jak ja bym, ja bym to sobie wymarzył i dlatego to ja nie mogę tu nie na YouTubie pokazać, albo nie chcę tego na YouTubie pokazać. Może e, na końcu filmika pokażę. No to jak mówiłem, jechaliśmy dalej w kierunku Mondsee. Tam też nam się udało zrobić bardzo piękne zdjęcia obok jeziora z fontanną w tle. Bardzo fajnie to wyszło i tu chcę wam też pokazać krótki klip. And yet another stop on our tour today. We are here at Mondsee, probably somewhere where we are not supposed to be, but look at those amazing views once again.
Forbidden area. Forbidden area.
And so we could not resist parking here, right next to the fountain, and take some photos, record some clips. Then we're going to swap our places so everyone from us will have a photo in the middle of the pack.
And we are enjoying those views. Here is Marcin in the back, and we are having a lot of fun today. It is very hot still. It is right now twenty-nine degrees, so not as hot as I thought, but still twenty-nine degrees for our old cars is plenty. And yeah, let's see where our next stop leads us. But for now, that's it. Thank you and bye. No jak tam opuściliśmy, to pojechaliśmy dalej e, do centrum e, Mondsee, bo tam był fajny kościół, który, można, który mogliśmy nagrać lub zrobić zdjęcie. Ja za bardzo a, tak nie lubię kościołów, ale dla grupy oczywiście pojechaliśmy tam. I to był w sumie nasz błąd i z perfekcyjnego dnia no trochę e, tak nie wyszło, że jak, e, for lack of a better word. Tam e, dostęp do tego kościoła lub do drogi, która prowadziła do kościoła, była zamknięta. Obok ale było miejsce, gdzie maluchami się zmieściliśmy, no to tam się wpakowaliśmy, pojechaliśmy do tego kościołka, zrobiliśmy zdjęcia, zrobiliśmy jakieś tam klipy i jechając z powrotem, jeden człowiek tak się zdenerwował tym, że tam pojechaliśmy, że zrobił nam zdjęcia, zrobił zdjęcia numerów, zrobił zdjęcia, od, na, na których jesteśmy widoczni i tam nam trochę pogroził. Oczywiście był to nasz błąd, że pojechaliśmy tam, gdzie samochodom nie było można wjechać. Okej, błąd był oczywiście nasz, ale też można zawsze trochę inaczej zareagować. Co ten pan nie zrobił, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Jak mówiłem, to był ten jedyny moment, który ten cały perfekcyjny dzień nam trochę zepsuł. Ale tak też bywa i tak jest, nic na tym nie możemy teraz zmienić. No to w Mondsee e, droga Mar- moja Marcina z jego szwagierem się rozstała. Jego szwagier pojechał w kier- z powrotem do, w kierunku Gmunden, a my oczywiście w kierunku, na kierunek Wels i później ja pojechałem dalej do Linzu. Zapomniałem teraz wam <laughs> opowiedzieć o tym małym, o tej małej awarii, którą miałem. Musiałem tylko zmienić e, fuse, bo po prostu poszła. Jak to za, zauważyłem, e, już nie mogłem użyć e, kierunkowskazy, wycieraczki już nie działały, światło nie działało i to znaczy, że e, fuse się przepaliła. Ubezpiecze, ubezpiecznik? Przepraszam za słowo. Ale to szybko zmieniłem i wtedy wszystko było znowu w porządku. Jak mówiłem, jeden dzień, trzy wielkie jeziora zwiedzone, dwieście pięćdziesiąt pięć kilometrów przejechane, bez awarii. Pięknie udany dzień. Mam nadzieję, że się niedługo też znowu następny taki trip uda, ale na tym chcę też zakończyć ten filmik. Dziękuję za uwagę, proszę o te lajki, komentarze i widzimy się w przyszłych filmikach. Do zobaczenia.
Ja.